Komisarz Jelinek kazał zamknąć sprawę, miał pan już nie przesłuchiwać. Wie pan, co mi za to grozi?
Jak ty masz na imię, Kazanecki?
Zygmunt. Ale może go skórzniemy chociaż.
Dam radę.
Nie boi się pan tak sam? Na sam z mordercą?
No nie jest mordercą, panie Mączka, to już wiem na pewno.
To wie pan więcej ode mnie.
To jak to było z tą strzelaniną?
A czy to ważne? Czy go wepchnąłem na maszynę, czy zastrzeliłem, ścierwo był. Jak żył inżynier Żwirski, to jeszcze szło mu coś udowodnić. Dokumenty były. Sprawa miała być, odszkodowanie chociaż dla ludzi. Żwirski się nagle zawinął, dokumenty zniknęły, nic już nie było.
Jak to, jak Żwirski żył? Przecież on żyje.
Młody żyje. I oby żył jak najdłużej. Bo to też dobry chłop z niego. Ale ja gadam o jego ojcu, co to go von Hofen pewnikiem też ukatrupił.
Żwirski?
Coś temu chłopakowi zrobić. Ojca stracił przez tą kapitalistyczną gnidę!
Dziękuję, Zygmuncie.